Który lekkostronniczy bardziej wam się podoba? Ten czy ten? Bo mi się na przykład dużo bardziej podoba ten, bo dzięki blendzie jest dużo lepiej doświetlony. Zwróćcie uwagę, blenda pozwala na lepsze odbijanie światła. O, jak się odbija się, to pyk. Bardzo serdecznie przyjdzie.
Witam bardzo serdecznie w moim nowym programie Poprzeszkadzaj Karolowi. W moim nowym programie Poprzeszkadzaj Karolowi zajmujemy się niczym innym jak przeszkadzaniem komu?
Jak?
Dokładnie tak, Karolowi.
Czyli przychodzi do szefa i tak: tfu, nie obchodzisz mnie w ogóle, uuu, tu cię mam, tu cię mam, rzucam twoją robotę i co?
Zwalniam cię. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sowami. Ja nazywam się Włodek Markowicz, a Karol Paciorek... Co jest? Ile będę na ciebie siadaj? Płacę to wymagam, nie?
Tacy dumni. I tu idzie mój bęben, tu idę ja. Bom, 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 bom. Tu idzie mój bęben, tu idę ja. Bom, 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 gdzie jest piwo?
No co jest?
Użyj trochę mózgu czasem.
E, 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 ty studenci, ty pako ma bluzę, ty, ty pako ma bluzę, ty, ty, ty.
Szczym ryj?
Krew się poleje.
Kre, szczym ryj?
Krew...
Szczym ryj?
Zejdź ze mnie. Zejdź ze mnie. Zejdź ze mnie.
Szczym ryj?
Zejdź ze mnie.
Szczym, szczym ryj?
Krew się poleje.
Nie pluj na mnie.
Ty, ty, jaki masz telefon? Ej.
Nie mam przy sobie akurat.
Aha, daj kieszenie.
Nie mam.
Ty, ciepły, ty.
Markowicza, Włodku, czy słychać mnie? Dobrze.
Tak, tak, witam, witam.
Włodku, jak wiemy, przedstawiasz tutaj takie zestawienie najdziwniejszych przepisów, które Unia Europejska wprowadziła. Czy mógłbyś przedstawić te najciekawsze? Panie Włodku, halo? Halo? Chyba mam jakieś problemy.
Tak, tak. Mógłbym, mógłbym.
Czy, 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 czy... To bardzo proszę.
Przepraszam, mógłby pan powtórzyć?
Bardzo proszę, przedstaw te najdziwniejsze przepisy. Halo? <laughs> Halo! Halo!
Że Rysiu będzie na niego ciepły. Ty, ciepły. Skocz, <laughs> skocz po szluga.
Narzędzia. To po oczach widać, jak te oczy są rozbiegane. Proszę spojrzeć, jak te oczy są rozbiegane, o. Mętny wzrok. Nie do końca pewni są <laughs> odpowiedzi na pytanie. Na przykład, jaki dzisiaj dzień? Nie wie. Dzisiaj ja...
Się z łasy na monetki. W sensie, jak ktoś słyszy dzyń, dzyń w brzuszku, to wtedy się zamienia racjonalność na monetki. O, słyszysz? <gasps> Ale mi w duszy gra! Jak mi miło! Nie przestawaj.
Tak czy inaczej, pomyślcie sobie, normalnie wyglądacie tak? No, jak zdejmiecie okulary, nie? A w masce wyglądacie tak. Panie Włodku, jak pan mógłby się tutaj jakoś odnieść do tych przepisów? Czy to nie jest trochę wbrew logice? Czy to nie jest tak, żeby zagarnąć jak najwięcej pieniędzy? Halo?
Halo?
Mógłbym? Logice. Mm.
Tak, Włodku? Logika. Ja tylko chciałem powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Belkin, producent ładowarek samochodowych.
Chyba z amper.
A, masz tu, pięć do jedenastu. Nie, jeden, jeden amper.
pięć do jeden.
A? jeden amper. I co? I mnie oszukuje pan?
No bo to jest, proszę pana, wydajny amper.
Mówi, Karol, pożycz mi dwa złote, ja te dwa złote rozmnożę i będziesz miał cztery złote.
Nie dawaj nigdy pieniędzy ludziom, którzy mówią, że pomnożą ci pieniądze. Kim?
Od wi większych.
Zamotał się pan. Stresuje się pan, to normalne, pan jest u nas pierwszy raz?
Bo ja bym chciał jej tylko powiedzieć, porozmawiać z nią.
Aha.
Prośbę mam, bo ja bym chciał, żeby ona mnie karmiła.
Czym? Owocami?
Piersią.
Piersią? Swoją? Mlekiem?
Nic nie było, nic nie było.
Halo, jak się pan nazywa?